Siemano, z tej strony Arentek, a dzisiaj potestujemy sobie nowy system gamingowy Warzone kontra dziesiątka kontra ReviOS. Jak poszło, jak to wyszło? Zaraz zobaczymy. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, do lajkowania. Przede wszystkim lajkowania, bo tutaj jest lipa jakaś. No i jeszcze dzisiaj wylosujemy sobie nowych zwycięzców ostatniego konkursu, bo te osoby się do mnie nie zgłosiły, więc pora na nowych. A mi już też zależy na czasie, żeby to wysłać i żeby mieć już to za sobą. Także przechodzimy do losowania, a po tym przechodzimy do materiału. Pozdro. Tak więc konkurs był ogłoszony na klawiaturę i na myszkę, bo poprzednio też się nikt nie odezwał. Było losowanie. Są tutaj osoby, które wygrały, ale się nie odezwały. Więc pora na losowanie. Ja sobie używam tej stronki. I teraz tak. Bierzemy link stąd. Tak, tak. Wklejamy. Duplikaty wywalamy. Siódemeczkę wpisujemy. Bierzemy komentarze. Komentarze wzięte. Startujemy. Nowy zwycięzca to Matifati. I teraz tak, Matifati klawiatura, teraz myszka. A myszka to Kamil 1. A Kamila to nawet kojarzę z TikToka, także będzie raczej dobrze. Pozdro. I zaczynamy teraz materiał. Ja już znikam, także obserwuj, oj, subskrybuj, zalajkuj i napiszę jaka kolejna gierka. Planuję Fortnite'a, ale zobaczymy.
Zabij wszystkich wrogów! Ruszaj!
Wrogi BSP aktywny. Nadciąga zrzut uzbrojenia. Wykończ wszystkie cele w sektorze. Zabij wszystkich wrogów. Ruszaj! Nadciąga zrzut uzbrojenia. Zbliża się gaz.